Witajcie! Badum. Cs. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć trochę o nawykach ludzi jeżdżących komunikacją miejską. Pierwotnie chciałem, żeby to był apel, żeby zachowywać się jednak w sposób bardziej przyjazny środowisku i innym pasażerom. Jednak niestety zorientowałem się, że większość tych problemów, które chcę poruszyć, są spowodowane przez ludzi starszych, którzy prawdopodobnie vlogów nie oglądają i myślę, że mojego również nie obejrzą. Problem numer jeden jest wtedy, gdy w autobusie lub w tramwaju jest podwójne miejsce, to znaczy dwa siedzenia obok siebie, jedno pod oknem i jedno przy korytarzu. I bardzo często się zdarza, że pojedyncza osoba podróżująca nie siada pod oknem, tylko siedzi sobie przy korytarzu i miejsce przy oknie jest wolne, ale nie da się do niego dojść, tylko trzeba właśnie powiedzieć przepraszam, albo po prostu się wepchać na siłę. Nierzadko się zdarza, że ludzie, którzy zablokowali to miejsce pod oknem, są przerażający. Nie no, w sumie to się nie zdarza często. Anyway, gdy nikt tam nie siedzi pod tym oknem, więcej ludzi stoi. Naprawdę zdarza się, że przez to robi się straszny tłok, a to miejsce siedzące jest wolne i wszystko jest tak jakby głupie, bo ludzie nie mogą siąść na przystanku tylko dlatego, że ktoś nie usiadł pod oknem. I najczęściej robi tak kto? Babcie. Jeszcze są przypadki, gdy w tramwaju lub autobusie jest tak zwane półtora miejsca, oznaczone często jako miejsce dla matki z dzieckiem. W każdym razie jest to kanapa tak jakby, taka krótka, na której no dwie szerokie osoby się nie zmieszczą, dwie chude się mieszczą. I mnie to tak denerwuje, gdy widzę babcię, która siedzi na tym półtora miejscu, no i siedzi na kawałku, a na drugim kawałku stawia sobie reklamówkę, bo starzy ludzie często podróżują z takimi tajemniczymi pakunkami, nie wiem co w nich jest, ale blokują miejsca siedzące dla ludzi. Ja chcę usiąść, ale nie, bo reklamówka stoi i nie mogę, bo ona się zmęczyła. Torba się zmęczyła po całodziennym byciu noszoną przez emerytkę. Kolejna rzecz,
Kolejna rzecz.
która jest spowodowana trochę starszymi osobami, ale tutaj już bardziej młodymi i naszymi zwyczajami polskimi, która znowu powoduje tłok w tramwaju, autobusie, Jest taka sytuacja, gdy naprawdę jest tłok, jest ścisk, jest wolne miejsce siedzące i młoda osoba na nim nie usiądzie, żadna z czterech, pięciu, które stoją wokół tego miejsca, przez grzeczność, żeby mogła sobie usiąść tam jakaś starsza osoba, której nie ma w pobliżu. No i dzięki temu, że nikt nie usiadł na tym siedzącym miejscu, to ciśniemy się na stojąco, tak jak się cisnęliśmy, zamiast zredukować ścisk, to... Także po prostu scumbag ludzie. Szkoda, że nie noszą tych czapek scumbagowych. Shame na tych, którzy powodują wszystkie te problemy. Galeria Dominikańska jest największym węzłem przesiadkowym komunikacyjnym we Wrocławiu. Pod względem ilości ludzi myślę, że największym, bo pod względem liczby linii nie, bo na Pasażu Grunwaldzkim, na Parku Grunwaldzkim jest więcej, bo tam się zjeżdżają ze wszystkich wsi i mniejszych miejscowości leżących na wschód Wrocławia. Galeria jest w centrum, więc tam się dużo ludzi przesiada. I problem jest taki, że przystanki tam są strasznie wąskie i teraz, kiedy był remont na mostach młyńskich, bardzo dużo ludzi się tłoczyło i przesiadka trwała bardzo, bardzo długo. Dzisiaj mosty młyńskie zostały otworzone, na pewno jest lepiej, jeszcze mnie tam nie było, ale no, działały 3 przystanki, teraz będą działać 4, czyli na pewno jest postęp. W innych miastach też na pewno macie takie właśnie duże węzły komunikacyjne, w których jest mało miejsca, a dużo ludzi. No może w Warszawie pewnie nie ma, bo tam to jest komunikacja taka, że pozazdrościć tylko można. Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ciekawy. I na sam koniec polecę wam świetnego youtubera, który robi gameplaye, wideo recenzje, let's playe, nieraz pokazuje jakieś tam triki. Kotku! Nieraz pokazuje triki komputerowe, typu przerabianie zdjęć w Paincie i tak dalej, bardzo fajne. Przy okazji jego filmy są naprawdę pełne poczucia humoru. Zapraszam, klocuch12. W opisie do filmu oczywiście znajdziecie linka do niego. I żegnam się z wami. To był vlog, vloganie to takie danie.